Hej, hej, hello. Pierwszym testem będzie testowanie stawu prostowników biodrowego, leżenie przodem, dłonie złączone, broda oparta na dłoniach i unosimy przez dziesięć sekund wyprostowane nogi dziesięć centymetrów nad ziemią przez dwadzieścia sekund. Testowanie prostowników stawu biodrowego. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hop. Drugim testem w tej samej pozycji leżenie przodem, ręce złączone, broda oparta i zginamy teraz nogi w stawie kolanowym, ciągniemy pięty jak najbliżej pośladków się da. Przez dwadzieścia sekund przytrzymujemy. To jest testowanie mięśni skróconych, czyli mięśni uda, mięśni lędźwiowo-biodrowych i mięśni zginaczy biodra. Testujemy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hop. Trzecim testem będzie testowanie mięśni brzucha. W tej pozycji nogi ugięte, łopatki oderwane, wyciągnięte ramiona do przodu, odcinek lędźwiowy przyklejony do podłoża i trzymamy przez dwadzieścia sekund w takiej pozycji i testujemy mięśnie brzucha. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hop. Czwartym testem będzie testowanie mięśni zginacza karku, leżenie przodem, ręce wzdłuż tułowia i ciągniemy brodą do mostka przez dwadzieścia sekund trzymamy.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hop. I ostatnim testem będzie testowanie mięśni przywodzicieli. Leżenie tyłem w tej pozycji i maksymalny rozkrok przez dwadzieścia sekund. Testujemy mięśnie przywodziciela. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hop. Dziękuję bardzo za uwagę.